Chiny pochłaniają rosyjskie terytorium, a Putin nie może temu zapobiec. Władimir Putin najechał Ukrainę, aby rozszerzyć Rosję, ale podczas gdy jego wojska zdobywają niewielkie terytoria na zachodzie, Rosja traci czterdzieści procent własnego terytorium na wschodzie. siedem milionów kilometrów kwadratowych to niemal tyle, co powierzchnia Brazylii. Nie mówię o inwazji z czołgami, lecz o czymś znacznie sprytniejszym, co robi Xi Jinping, gdy świat skupia się na Ukrainie. Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku chińskie inwestycje na rosyjskim Dalekim Wschodzie mają osiągnąć dwanaście przecinek sześć miliarda dolarów. Ale Chiny nie budują portów ani dróg, tworzą całkowitą zależność handlową. I co więcej, nawet dwa miliony obywateli chińskich już mieszka i pracuje w tym regionie za pełną aprobatą Putina. Pracują w specjalnych strefach ekonomicznych, częściach Rosji, gdzie rządzi Chiny. Putin mógłby to odwrócić, ale jeśli to zrobi, straci poparcie Chin. Bez Chin wojna na Ukrainie się zatrzyma, a Korea Północna również bierze w tym udział. Kim Jong-un wysłał sto tysięcy pracowników, przynosząc reżimowi sześćset milionów dolarów rocznie. Policzmy, Rosja kontroluje dwadzieścia procent Ukrainy, zajęło to trzy i pół roku brutalnej wojny. W ciągu roku dwa tysiące dwudziestego piątego zdobycze stanowiły tylko jeden procent terytorium Ukrainy. jeden procent przez cały rok. Tymczasem Chiny dostarczają osiemdziesiąt procent kluczowych części, których Putin potrzebuje do swojej wojny dronów. Bez nich wszystko upada. Putin rozpoczął tę wojnę, aby przywrócić imperialną wielkość, ale efekt był odwrotny. Podczas gdy próbuje dodać dwadzieścia procent Ukrainy, traci czterdzieści procent samej Rosji. Płaci za centymetry na zachodzie milionami kilometrów kwadratowych na wschodzie. Zdobywa dwadzieścia procent Ukrainy i traci kontrolę nad czterdziestoma procentami Rosji. To rachunek, który się nie zgadza.